Odszkodowania zapłacić za to, że jest rolnikiem. W skrócie chodzi o to, że na terenie jego gospodarstwa prowadzona jest działalność właśnie rolnicza, hodowlana, co nie spodobało się nowo wybudowanym sąsiadom, którzy podali go do sądu i po wielu latach tułaczki sądowej sąd apelacyjny właśnie rozstrzygnął w tej sprawie i zasądził karę dla Szymona Kluki, rolnika, który od wielu pokoleń taką działalność tam prowadzi. Bo nie on, ale również jego rodzice, a wcześniej jeszcze dziadkowie. Szanowni Państwo, bulwersująca sprawa. My traktujemy ją bardzo poważnie, ponieważ jest to pierwsza tego typu sprawa w Polsce. Jest to sprawa bez precedensu, tworząca właśnie ten precedens. Nie mamy najmniejszej wątpliwości, że pojawią się kolejne tego typu sprawy, gdzie rolnicy będą podawani do sądu za to, że pracują, za to, że się kurzy, za to, że pieje kogut, za to, że świnka chrumknie. Nie chcemy do tego dopuścić, dlatego dzisiaj Komisja Rolnictwa i Rozwoju Wsi o godzinie 12 zapraszamy wszystkich do jej śledzenia, ale my również podjęliśmy pracę razem z panią minister Anną Gembicką, razem z panem ministrem Andrzejem Śliwką, aby uregulować ten stan prawny, ponieważ obawiamy się kolejnych tego typu spraw i z tego powodu stworzyliśmy dwa projekty ustaw, nad którymi będziemy teraz pracować razem ze środowiskiem rolniczym, tak aby uniemożliwić tego typu sytuacje w przyszłości. Nie chcemy, aby działalność rolnicza w Polsce była karana, bo dzisiaj ten wyrok sądu to umożliwia. I my wzywamy ministra rolnictwa i rozwoju wsi do działań, bo dzisiaj potrzebne są jasne, sprawne działania, a my tych działań nie widzimy po stronie ministra, pomimo deklaracji, pomimo przyjazdu na teren tego gospodarstwa pana ministra, pomimo wielu deklaracji w mediach nie widzimy realnych działań i dzisiaj na tej komisji chcemy się pytać o te działania, chcemy rozmawiać o przyszłych rozwiązaniach prawnych, ale przede wszystkim pomóc rozwiązać sprawę tego konkretnego rolnika, ponieważ jest to dramat jego i jego rodziny.
Proszę.
Szanowni Państwo, ta sytuacja, która miała miejsce w województwie łódzkim, to jest dla nas wielkie ostrzeżenie i tak naprawdę ostatni moment na to, żeby te kwestie związane z funkcjonowaniem rolników na obszarach wiejskich uregulować. Wieś jest w pierwszej kolejności miejscem produkcji rolniczej i o tym trzeba pamiętać, o tym muszą pamiętać też ci, którzy przeprowadzają się na wieś. Wieś jest coraz bardziej atrakcyjnym miejscem do życia, my się z tego cieszymy. Natomiast co najważniejsze, wieś, polscy rolnicy zapewniają nam bezpieczeństwo żywnościowe i my się tego bezpieczeństwa żywnościowego nie możemy wyrzec. My już widzieliśmy w czasie pandemii, my widzieliśmy, kiedy zaczęła się wojna na Ukrainie, jak ważne jest to bezpieczeństwo i samowystarczalność żywnościowa. Stąd Te projekty, o których mówił pan minister Ciecióra. Chciałabym też powiedzieć o jeszcze jednej sprawie związanej z zarządzaniem ziemią. To jest sprawa dotycząca Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Rolnicy biją na alarm, że jest tam coraz więcej nieprawidłowości. Biją na alarm w sprawie zakończenia dzierżaw, tak zwanych trzydziestek. To jest ta ustawa, która nakazywała zwrot 30% gruntów w przypadku tych dużych dzierżawców. Część z nich tego nie zrobiła i teraz ta ziemia, te dzierżawy miały trafić do rolników. Mimo to cały ten proces jest wstrzymywany i to jest bardzo niepokojące. Tym bardziej, że na czele KOWR-u stoi obecny poseł PSL-u. Proszę Państwa, to jest sytuacja zupełnie niecodzienna. Aktualny poseł pełni jednocześnie funkcję dyrektora generalnego Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. Dlatego my też przygotowaliśmy projekt, rozwiązanie, które jednak wskazuje na to, że tych funkcji, czy to posła, senatora, czy posła do Parlamentu Europejskiego, nie powinno się łączyć z funkcją dyrektora generalnego Krajowego Ośrodka Wsparcia Rolnictwa. No, na pewno nie służy to rzetelnemu, skrupulatnemu wypełnianiu obowiązków. Ten proces też trzeba przerwać, więc to jest nasz kolejny projekt. Natomiast dla nas teraz priorytetem jest to, żeby uregulować te kwestie związane właśnie z tak zwanymi immisjami, z tym wpływem gospodarowania na otoczenie, z tym, żeby rolnicy czuli się bezpiecznie i mogli w spokoju prowadzić swoją działalność.
Szanowni Państwo, my czytając uzasadnienie do tego wyroku, naprawdę się zastanawialiśmy, w jaki sposób ktoś mógł w taki sposób orzec, ponieważ sytuacja, która dotknęła rolnika z województwa łódzkiego, jest tak kuriozalna, tak absurdalna, że nie powinna nigdy mieć miejsca w Polsce. Niestety sądy zaczynają orzekać w sposób, który urąga jakimkolwiek zdrowemu rozsądkowi. Stąd też, skoro sądy zaczynają orzekać w oderwaniu od rzeczywistości, rolą polityków, rolą posłów jest to, ażeby przygotować takie przepisy, które zabezpieczą rolników w możliwości prowadzenia przez nich działalności rolniczej, bo to jest kluczowe. O tym mówiła pani minister Gembicka, o tym mówił pan minister Ciecióra. Ja powiem państwu, nie było dożynek w moim województwie, w województwie warmińsko-mazurskim, w którym na każdych tych dożynkach był poruszany właśnie temat pana Szymona Kluki. Rolnicy się martwią, rolnicy się boją, że orzeczenie, które zapadło w tym roku, może również doprowadzić do upadku ich gospodarstw rolnych. Więc rolą mądrych rządzących byłoby przygotowanie przepisów. My jako Prawo i Sprawiedliwość przygotowaliśmy pytania w sprawach bieżących do pana ministra Krajewskiego, konkretnie o tą sprawę. Ja zadawałem te pytanie panu ministrowi. Pan minister Krajewski uciekał od odpowiedzi, nie powiedział, Kiedy finalnie oni się tym tematem zajmą. Jak zawsze w geście, można powiedzieć, zachował się jak Piłat, umył ręce, powiedział de facto, że to nie jest problem, bo takie jest orzeczenie, taki jest wyrok. No to my mamy rozwiązanie. Przygotowaliśmy dwa projekty ustaw, jeden nowelizujący ustawę o kształtowaniu ustroju rolnego, a drugi związany o immisjach w prowadzeniu działalności rolniczej. Co jest ważne, nam zależy, żeby zabezpieczyć możliwość prowadzenia działalności rolniczej przez rolników, żeby nie było takiej sytuacji, że mieszkańcy miast przeprowadzą się na wieś i będzie przeszkadzała właśnie świnka, będzie kogut przeszkadzał, zaraz będzie przeszkadzał dzwon w kościele. No, mieszkańcy miast, którzy się przeprowadzają na wieś, muszą mieć świadomość tradycji, a także specyfiki prowadzonej działalności i również tego, że zgodnie z tym społeczno-gospodarczym przeznaczeniem wieś służy działalności rolniczej. I to muszą nasi przyjaciele z miast, którzy się przeprowadzają na wieś, zrozumieć. A jeżeli sędziowie tego nie rozumieją, jeżeli sędziowie orzekają w tak absurdalny sposób, to rolą odpowiedzialnej opozycji, bo skoro rządzący nie zajmują się tym tematem, rolą odpowiedzialnej opozycji jest przygotowanie projektów ustaw. Mam oczywiście mam taką nadzieję, że zarówno politycy PSL-u, Konfederacji podpiszą się pod naszym projektem, że będą chcieli procedować ten projekt, że nie zrobią tego, co pan marszałek Hołownia robi najlepiej, czyli zapakuje coś do zamrażarki, zapakuje projekt ustawy do zamrażarki, bo ten projekt jest, te zmiany przepisów prawa są oczekiwane przez polskich rolników, z którymi rozmawiamy, z którymi się spotykamy i z którymi konsultowaliśmy te przepisy i będziemy chcieli właśnie w ramach pracy parlamentarnej również rozmawiać. Może będą jeszcze jakieś dodatkowe uwagi. Na wszystkie uwagi jesteśmy otwarci, bo my chcemy rozwiązać problem. Doprowadzić do tego, żeby polscy rolnicy swobodnie mogli prowadzić działalność gospodarczą i żeby nie było sytuacji, w której wyroki sądów czy osoby, które nie rozumieją specyfiki polskiej wsi, będą pozywały polskich rolników i oni, tak jak wspomniał pan minister Ciecióra, będą otrzymywali wyrok, gdzie finalnie będą musieli zapłacić ponad 120 tysięcy złotych. No to się nie mieści w głowie. Dziękuję.